Teraz powiem o tym, jak wróżka zarabia. Większość ludzi na co dzień jest w takim zamieszaniu, w takim zagubieniu, że oni nie wiedzą nawet, czego chcą. Czego chcieć. Ludzie nie wiedzą, czego można chcieć i czego warto chcieć. Ich mózg nie działa im na korzyść. On jest rozproszony. Ich aura jest rozproszona w kłótniach, w jakichś pretensjach, w wytrzęsaniu mleka z kozła, w sytuacjach, których, które nie przerobili, w lekcjach, które nie wyciągnęli. I co się dzieje? A żyć trzeba jakoś, tak? Jakąś nadzieję trzeba mieć, jakąś, chociaż jakiś obraz przyszłości trzeba mieć. No i mechanizm zarabiania wróżki jest taki, że ona przedstawia człowiekowi, paradoksalnie, ale tak jest, ona przedstawia człowiekowi jeden chociaż możliwy wariant, jedną opcję, którą może w swoim życiu zastosować. A człowiek ten, który jest niczym gacie na wietrze, niczym ostryga zagubiona, on z radością, troszkę z obawą, bo jak idziesz do wróżki, składasz swój los w jej rękach, pamiętaj o tym. Jeżeli jesteś silny, jesteś bardzo podatny na słowa wróżek. Na, pod wróżką mam na myśli wszystkich tych, co przepowiadają przyszłość, co ci mówią, jak żyć. Człowiek silny i rozwinięty nigdy, nigdy nie pójdzie do kogoś takiego, ponieważ wie na swoim przykładzie, że sam kształtuje swoje życie. Sam kształtuje swoje życie. No i co robi wróżka? Ona zagubionemu człowiekowi pokazuje jedną możliwą opcję, którą tak naprawdę najczęściej nie jest ciężko wyciągnąć, patrząc na to, gdzie człowiek jest, patrząc na to, że człowiek ma każde emocjonalne i fizyczne potrzeby. Jak palcem w niebo tknie, na pewno osiemdziesiąt procent będzie prawdy. Tym bardziej, że większość ludzi prowadzi takie życie szare, takie samo jak, jak większość innych ludzi w ich matriksie, mimo że wszyscy się uważamy za takich, takich unikatowych stworów. No i przychodzi człowiek, drży jak, jak liść na, na wietrze i taki: Boże, Boże, powiedz mi, co na mnie czeka. Ona tak patrzy, myśli o kolejny drżący. Dobra, no to będzie to i to, spotkasz tego i tego, a nie do końca wszystko idealnie, <laughs> bo nigdy nie jest do końca wszystko idealnie, ale będzie troszkę lepiej. Nadzieję dać, żeby przyszedł jeszcze raz kasą. No i takie, takie coś się dzieje. Ona ci daje jeden wariant możliwy. Ponieważ jesteś tak zagubiony, tak na bardzo jesteś dale-, daleki od swojej intuicji, od swojego jestestwa, od ufania sobie. Jesteś po prostu zagubiony, roztrzęsiony, nie masz rdzenia. A wróżka ci daje nadzieję. To są handlowcy nadzieją, to są handlowcy jednym wariantem. No i jeżeli tą siłę w sobie rozbudzisz i wzmocnisz, to wtedy pojmiesz, jakżeż bardzo trzeba było paść, żeby pójść do kogoś, kto ci przedstawia tylko jeden możliwy wariant wydarzeń i za który zaczynasz trzymać się którego kurczowo z powodu tego, że brak ci pomysłów.